Siemano, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kończymy szóstą kolejkę Ligi Mistrzów. Mam nadzieję, że emocji będzie sporo. My wczoraj również trafiliśmy w końcu kupon. E, mówiąc my, mam na myśli czat Gemini, bo tutaj on trafił swój trebel, ja przestrzeliłem dwa zdarzenia, ale o tym za chwilę. Standardowy układ filmu, e, promocja konkursiwo. Lecimy z naszymi kuponami. Mam nadzieję, że wytrwacie tutaj do ostatniej sekundy tego filmu. A ja tutaj przypomnę i powiem kilka słów na temat promocji. Dzisiaj będzie w S T S-ie. S T S dzisiaj rozdaje dwieście dwadzieścia dwa złote w bonusie za gola albo Manchesteru City, albo Realu, nawet w odwrotnej kolejności. Oczywiście w ich bezpośrednim meczyku. Dzisiaj już tłumaczę, o co chodzi. Opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na S T S-ie jakimś cudem nie mają, więc jeżeli chciałbyś sobie z tej opcji skorzystać, z tej promocji, yy, uważasz, że albo Real, albo City dzisiaj hukną po bramce i nie masz oczywiście konta na S T S-ie, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się jak zawsze dedykowany link do założenia konta. Podczas zakładania konta standardowa procedura to zatwierdzenie zgód marketingowych, no i później trzeba zrobić depozyt. Minimum pięćdziesiąt złotych tutaj zapisujecie systemowo od razu do tejże promocji, oczywiście o ile zaznaczyłeś uprzednio zgody marketingowe. Kolejny krok to już zagranie kuponu, no i tu jest prosta sprawa, bo umówmy się, że na stawce musi być dokładnie dwa złote. Czyli jeżeli wpłaciłeś minimum pięćdziesiąt złotych, brasz po prostu następny kupon. To musi być singiel, pierwszy kupon po otwarciu konta, resztą możesz zająć się później. Stawka dwa złote i tu sobie wybierasz albo Real Madryt, albo Manchester City, tak jak widzisz teraz na dwóch właśnie przykładowych kuponach. No i jeżeli twój kupon i twój wybór okaże się zwycięski, w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin, najprawdopodobniej tutaj w S T S jest czterdzieści osiem godzin, dostajesz dwieście dwadzieścia dwa złote w bonusie. No i ten bonus jest do dwukrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym jeden dziewięćdziesiąt jeden. No myślę, że dzisiaj S T S fajny meczek wybrał, bo powinno tutaj się dużo dziać w Madrycie. Ja też osobiście liczę, że ten meczek będzie mocno overowy. Także promocja fajna. Jakby ktoś chciał skorzystać i oczywiście uważa, że, że ta promka ma sens, zapraszam serdecznie jeszcze raz do pierwszego komentarza pod tym filmem. My lecimy teraz z konkursem dwie dyszki z puli superbetowej. To się nie zmienia. Dla Was będą do rozdania i co trzeba zrobić? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał. Dziękuję pięknie za każdą z aktywności i w komentarzu wytypować dokładny wynik minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Bayerem Leverkusen a Newcastle. Typować możecie do godziny dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na S Superbecie nie biorą udziału w zabawie. I wygrywa jak zawsze jedna osoba, która trafi dokładny wynik, będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. No dobra, tyle słowem wstępu, tyle jeśli chodzi o mniej ważne sprawy. My lecimy z podsumowaniem wczorajszego dnia. Tak jak mówiłem, Gemini trafiło trebla, teraz będziecie oba widzieć. Bardzo fajny tutaj trebelek trafiony, trzy dwadzieścia pięć kursiwo. Bayern z handicapem minus półtora, no trzy do jednego się skończyło, jest dobrze. Inter Mediolan z Liverpoolem poniżej trzy i pół gola. Tu była kość niezgody, mogłem śmiało grać dwa i pół, no ale wiadomo, po meczu to każdy jest mądrzejszy, niemniej poniżej trzy i pół po jeden pięćdziesiąt to i tak fajnie ustrzelone. No i Barcelona z Eintrachtem, Barcelona miała wygrać i powyżej dwa i pół gola. Tu szczerze powiedziawszy spodziewałem się większej liczby goli, no ale Barcelona strzeliła dwie szybkie bramki, no i widać było, że gdzieś tam na zaciągniętym ręcznym później jechali. Mój kupon to jest w ogóle tragedia, znowu dwa przestrzelone, no i zobaczymy, co będzie dzisiaj. Na dzisiaj od Gemini na Treblu, czatowo G P T-owym, nie, to źle brzmi. Na Treblu od sztucznej inteligencji, od A I, Real Madryt z Manchesterem City. Możecie sobie tutaj przeczytać, o co tutaj chodzi. Brugia z Arsenalem i Benfica z Napoli. Ja przechodzę od razu na sam dół do podsumowania i lecimy z typami. Jeśli chodzi o pierwszy mecz, Real Madryt z Manchesterem City, jest tutaj po prostu becik na B T T S A. Musiałem to dodać. Kursy generalnie mocno niezaktualizowane. Widać, że tutaj sprzed kilku godzin jeszcze, bo na B T T S A chociażby w Realu jest już jeden czterdzieści trzy, no ale umówmy się, powinien to być ofensywny, fajny meczyk. Jest, mam jedno ale co do tego meczyku. Na ten moment najprawdopodobniej występ Mbappé stoi pod znakiem zapytania. Nie mówię, że nie zagra na pewno, bo to wiadomo, że o ósmej rano to ja sobie mogę pierdzielić, a godzinę przed meczem będzie zupełnie co innego. No ale na ten moment ten występ Kyliana jest delikatnie wątpliwy. Druga kwestia, może już coś się zmieniło od tego momentu, w którym ja nagrywam, a dodaję film. Też tak może być, bo to szybkie informacje są, szybko się nam wszystko zmienia. Drugi becik, Brugia z Arsenalem na zwycięstwo Arsenalu. No Arsenal ostatnio w naprawdę dobrej formie. Co prawda przegrali z Aston Villą na wyjeździe, ale taki meczyk i taki wynik, no myślę, że mogło się zdarzyć. Mogło się zdarzyć, bo Aston Villa to też nie jest w ciemnie, w ciemię bita. Brugia w ostatnich pięciu kolejkach trzy porażki. No jak spojrzymy generalnie na tabelę Ligi Mistrzów, Arsenal pięć meczów, pięć wygranych, tylko jedna bramka stracona. No to widać, że tutaj oni naprawdę potężnie, potężnie grają w tej Lidze Mistrzów. Brugia gdzieś tam próbuje do top dwadzieścia cztery się dostać. Jedyne, co mnie tutaj martwi, bo czasami tak bywa, że to jest po prostu wyjazd. No ale różnica potencjału, klas, moment jest po stronie Arsenalu. No i Benfica z Napoli. I tutaj też wielki plus dla Gemini, bo wyrzuciło mi rzuty rożne. Powyżej osiem i pół rzutów rożnych, czego na czacie G P T nie było. Sprawdziłem sobie tutaj, jak to wygląda, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów i Benfica z Napoli. W meczach Benfiki średnio jedenaście przecinek osiem rzutów rożnych w samej Lidze Mistrzów. Jeśli chodzi o Napoli, jest to dyszka, także nie wygląda to źle. Jeśli chodzi o statystyki, które brałem z F C Tables, jakby ktoś się pytał. Całkiem sensowny jest ten treble, trzy dwanaście wyszło kursiwo, no i mój tutaj, kurde, treble, na odwrót możecie to brać. Karabach z Ajaxem Amsterdam, stawiam tutaj na to, że Karabach strzeli gola i wykona co najmniej cztery rzuty rożne. No i tu już jeśli chodzi o te rzuty rożne, bo też sobie oczywiście sprawdzałem, tu akurat skupiłem się tylko i wyłącznie na meczach ligomistrzowych. Jeśli chodzi o Karabach u siebie, średnio trzy rożne na mecz, niemniej No co, nie, nie można, nie można na to aż tak do końca patrzeć, bo Karabach tutaj mierzył się z Chelsea i z Kopenhagą. Dzisiaj może być podobnie, tym bardziej, znaczy podobnie, dzisiaj powinno być troszkę lepiej, tak mi się wydaje, bo Ajax jest w turbo kryzysie. Co prawda dwa ostatnie mecze to dwie wygrane. Co szczerze powiedziawszy, jakby tutaj jeszcze bramkę Ajax pierwszy strzelił, to myślę, że podkręciłoby ten becik ze względu na rzuty rożne. Na bramkę Karabagu raczej się tutaj nie martwię, no bo jakby nie patrzeć, to oni tutaj cisną, cisną po top dwadzieścia cztery, czego nie można powiedzieć o Ajaxie, który na ten moment ma zero punktów. I gdzieś tutaj to wszystko w kwestii wygranej Karabagu mi podśmiarduje, no bo umówmy się, dla takiego klubu jak Ajax mieć zero punktów w jakiejkolwiek fazie grupowej czy ligowej Ligi Mistrzów, no to to jest jednak wielka ujma. Borussia Dortmund z Bodo Glimt, stawiam tutaj na zwycięstwo Borussii, no tutaj raczej Ameryki nie odkryję. Bodo radzi sobie dosyć średnio w Lidze Mistrzów, no a Borussia myślę, że mają zakusy na top osiem. Mają zakusy na top osiem, a mają ku temu super okazję, bo grają u siebie właśnie z Bodo, tak jak mówiłem. No i Real Madryt z Manchester City, nie mogłem przejść obojętnie obok tego meczu. Stawiam tutaj, że City strzeli gola i wykona co najmniej cztery rzuty rożne. No tu mi się generalnie wszystko fajnie wygląda pod bramkę City i pod ich rzuty rożne. Real nie gra ostatnio dobrej piłki, nie gra ostatnio dobrej piłki. W dwóch ostatnich ligomistrzowych meczach te linia rzutów rożnych dodatkowo, jeśli chodzi o gości, gości rywali Realu, była pokrywana. To było, o ile się nie mylę, siedem z Juventusem i mecz wcześniej cztery z Marsylią. No tutaj w Manchesterze City jest potencjał jeszcze większy, także ja się o te rożne nie martwię i o tą bramkę, no mam nadzieję, że, że będą w stanie tutaj strzelić. U mnie wyszedł kurs trzy trzydzieści cztery. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dziś. Dziękuję pięknie. Widzimy się jutro. Jutro polskie ekipy, także trzeba kciuki trzymać i zbierać punkty do rankingu. Tymczasem życzę Wam udanej środy. My widzimy się jutro. Adios, compadros.